No cześć. Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku wszechstronnej serii o Minecraft. Dokładnie tak, a dzisiaj zaprezentuję wam sposób na szybsze znalezienie diamentów. I to w 100% oczywiście na survivalu, bez żadnych cheatów, po prostu wykonując jeden bardzo mały, fajny trik. No dobrze, słuchajcie, znajdujemy się na naprawdę epickim świecie. Jest to góra, która sięga 200 kratki, a nawet ponad. Czekajcie, zobaczcie, 221 wysokość. Wow, okej, i ten świat wygenerowałem przed chwilą, więc jeśli ktoś chce seed, to proszę bardzo. I wygenerujcie się gdzieś tam, zespawnujecie. Tam są jeszcze jakieś górki, więc myślę, że jeśli ktoś jest zainteresowany, to może sobie popykać. No dobra, słuchajcie. Okazało się, że tam pod spodem jest jeszcze wąwóz, więc tym większy bajer, ale musimy tam skoczyć na sam dół, tam powinna być woda, ale nie widzę jej, mam nadzieję, że jest, ale dobra, lecimy, okej. I jest, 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 o! Dobra, jesteśmy. Przeleciliśmy teraz jakieś 200 kratek, więc całkiem nieźle. No dobrze, co my tutaj mamy? Skrzynkę. Okej, a w skrzynce znajduje się Potion of Night Vision i Diamond Pickaxe. A na sobie nie mamy elytry? Jak to? Czekajcie. Muszę jeszcze wziąć elytrę. Oh my god, co za fail. Do tego triku będziemy potrzebować elytry. I jestem ciekaw, czy już się domyślacie, o co chodzi. Dobrze, załóżmy tą elytrę i zobaczcie. Moim zadaniem jest wejście tam, w dziurę o wymiarach 1 na 1 kratkę. Okej, dlaczego? A no już wam mówię, zobaczcie. Najpierw wam to zaprezentuję, później wytłumaczę wam, jak to działa. Okej, jesteśmy, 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 jesteśmy. Okej, dobra. I możemy poruszyć się, jak widzicie, szybko. O co chodzi? Słuchajcie, zobaczcie, kiedy sobie kopiemy. Kopiemy bardzo szybko, mamy Kill of Efficiency, ale jak widzicie, możemy bardzo szybko się przedostać do jakiejś innej jaskini, bądź po prostu znaleźć inną kopalnię. Dlaczego jest to lepsze niż kopanie tunelu 2 na 1? A no już wam wytłumaczę, wyjdźmy stąd. Patrzcie, możemy poruszyć się dosłownie normalnie. Możemy oczywiście kłaść tutaj różne pochodnie, więc to nie jest problem położenie jakiegoś bloku. Czy chociażby zatamowanie wody. Sami zobaczcie. Pię, pię. Poruszamy się bardzo szybko, a jednocześnie możemy znaleźć szybciej diamenty. Dlaczego możemy znaleźć szybciej diamenty? A no już wam to tłumaczę. Zobaczcie, tutaj mamy sobie jakąś ścianę i zwyczajnie kopiemy sobie tak, prawda? Dobrze. Wyobraźmy sobie, że wykopiemy teraz sobie te dwa bloki. Raz, dwa i odkryliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem bloków. Jednak, kiedy wykopiemy sobie na przykład jeden blok, Odkryjemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko że jeden blok kopiemy dwa razy szybciej niż dwa, <laughs> tak? Czyli dwa bloki kopiemy dwa razy dłużej niż jeden, a odkrywamy naraz 10 bloków, a nie 8. Więc jest większa szansa, że znajdziemy diamenty znacznie prędzej. No dobrze, jak wejść w takim razie do takiej dziury? Okej, słuchajcie, podskakujemy, kiedy jesteście jeszcze w locie, klikacie spację, a następnie cały czas trzymając W, a następnie Ctrl, czyli wasz sprint. Dobrze, okej, w takim razie spacja, klikam spację i jestem. Teraz trzymam W i Ctrl jako sprint. No dobrze, i jak widzicie, nie trzymam teraz już kompletnie żadnego przycisku klawisza i jestem sobie w tej mojej małej norze. Więc jak widzicie, możemy sobie gładko chodzić i szukać diaksów. No cóż, sami sprawdźcie, czy ten sposób jest lepszy. Z tego, co testowałem, wydaje mi się, że więcej diamentów znalazłem właśnie tym sposobem. Jednak pamiętajcie, jaką wysokość obrać. Myślę, że poziom 11 jest dobry, ale to już wy możecie sobie przetestować na własną rękę, jeśli chcecie. Wystarczy, że macie elytry, które oczywiście się nie zużywają. I myślę, że jest to bardzo fajny trik właśnie z użyciem elytry. A to wygląda trochę śmiesznie na F5, więc raczej grajcie na tym trybie widzenia postaci. I jeśli chcielibyście, abym pokazał wam jeszcze więcej trików z elytrą, to napiszcie komentarz albo zostawcie łapkę pod tym materiałem, bo jeszcze kilka takich trików w zanadrzu mam i mogę wam je zaprezentować. No dalej, diaksy, gdzie jesteście? Powiem wam, że nagrywam ten materiał drugi raz. Za pierwszym razem nie nagrałem dźwięku, tak, fail. I znalazłem już w przeciągu minuty, 2 minut około 15 diaksów, więc no nieźle. Dobrze, co jeszcze? Wyobraźmy sobie, że to są diamenty. Diamenty są na górze, w takim razie wykopmy je. I jak widzicie, nasza postać znowu, że tak powiem, wycisnęła się z tej dziurki i stoimy sobie, zajmując znowu dwie kratki. Jak teraz wejść z powrotem? Ano oczywiście musimy znowu wykopać przynajmniej 3 kratki dotąd, to nie musi tutaj być, to może być zamurowane. I znowu trzeba do takiej dziury wejść. Nie jest to jakoś czasochłonne, więc myślę, że nawet się opłaca, kiedy kopiemy sobie taki mały tunel i stracimy trochę czasu na wejście z powrotem do takiego tunelu. Tak czy inaczej sposób jest bardzo fajny i oczywiście możemy kopać różnymi sposobami, na przykład standardowy sposób szukania diamentów, czyli kopanie jeszcze od nóg, że tak powiem, wokół głównego korytarza i jak najbardziej się to tutaj sprawdza. Tylko że z tego co widzę nie mogę znaleźć diaksów, ale taki trik myślę, że wam się może przydać. Aj. No come on, gdzie są diaksy? Oczywiście takim sposobem również możecie znacznie prędzej znaleźć jakąś jaskinię, chociażby kopiąc cały czas naprzód, niż kopiąc tunel 2 na 1, czyli dwa razy szybciej znajdziecie prawdopodobnie jakąś jaskinię, w której możecie oczywiście znaleźć jakieś diamenty. Zaraz może wam to zaprezentuję.
No come on. Gdzie są jakieś kopalnie? A, chyba jednak nie, wiecie? Chyba jednak się nie uda. A szkoda. Dobrze. W sumie nie zamierzam przedłużać tego materiału, więc to byłoby na tyle. A czy dzisiaj coś jeszcze pojawi? Szczerze mówiąc nie wiem. Mam troszkę ograniczony czas, ale jeśli mi się uda, wrzucę wam na pewno jakiś materiał. Dobrze, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!